Kino plenerowe, animacje, fotobudka, ogromne dmuchańce, strażackie pokazy, występy fantastycznych młodych artystów z terenu gminy Daleszyce, pyszny popcorn dla wszystkich, a nawet pokaz magii. Tak wyglądał tegoroczny Dzień Dziecka w Daleszycach. Była wspaniała zabawa i mnóstwo niespodzianek.
W tym roku Gminny Dzień Dziecka obchodzimy, można powiedzieć, przez cały weekend. Rozpoczęliśmy wczoraj seansem filmowym. Co prawda pogoda nie rozpieszcza, bo ulewny deszcz, który wczoraj wystąpił, spowodował, że musieliśmy kino plenerowe przenosić do hali Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Dziś troszeczkę pogoda tak w kratkę, ale mamy wiele atrakcji przygotowanych, bo zaangażowanych jest wiele tutaj jednostek, ale też ochotnicze straże pożarne, które prezentują tutaj zarówno swój sprzęt, jak i pewne umiejętności, które trzeba wykonać i zachęcają młodzież do tego, aby wstępowała w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej.
Dużym powodzeniem i zainteresowaniem podczas Dnia Dziecka cieszyły się strażackie pokazy.
Ja tutaj na sobie prezentuję mundur strażaka z okresu tak mniej więcej przedwojennego, II wojny światowej. No jak widzicie, mam pas strażacki, hełm strażacki, oficerki. No tak strażacy wcześniej wyruszali do akcji, jak tylko usłyszeli alarm. Tam widzimy dwóch druhów z okresu tak PRL-u, lata 70., 80. Troszeczkę się już tutaj mundury różnią, jakieś zasady bezpieczeństwa są. Tutaj też mamy nasze stoisko historyczne ze zdjęciami strażackimi, samochodzikami strażackimi. Także no jest ogrom atrakcji, miejmy nadzieję, że dzieci będą zadowolone.
Przywieźliśmy tutaj sikawkę, to jest nasza sikawka sprzed okresu II wojny światowej, która była u nas, służyła w remizie i ona jest odrestaurowana.
Wiele atrakcji przygotowała również Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Daleszycach.
Dzień Dziecka na stałe już nam wpisał się w kalendarz naszych działań bibliotecznych. Angażujemy się, przygotowujemy wiele atrakcji. Zresztą mamy zawsze stoisko dopracowane, mamy piękne stroje, mamy tu Królewnę Śnieżkę, Królowę Lodu, mamy wróżkę dobrą i mamy Kopciuszka. Oczywiście te postacie symbolizują w jakiś sposób dane książki, gdzie dzieci chętnie do nas przychodzą. Zachęcamy jakby w jakiś sposób do promowania naszego czytelnictwa.
Tego dnia dzieci i młodzież z ochotą opowiadali o swoim wymarzonym Dniu Dziecka.
Myślę, że chciałabym, żeby każde dziecko było takie szczęśliwe, tak żeby mogło się z nami przebrać, żeby mogło z nami sobie wystąpić, pobawić się.
Ja myślę, że fajną rozrywką dla dzieci by było dla nas też, żebyśmy się tak wspólnie bawili, żeby wszyscy byli uśmiechnięci, radośni.
Ja myślę, że najlepszy Dzień Dziecka to jest taki spędzony w gronie najbliższych przyjaciół, No i w sumie ważne, żeby się dobrze bawić, bo bycie dzieckiem jednak jest super czasem i nie wszystko wypada już, jak się dorośnie.
Dla mnie najlepszy Dzień Dziecka to właśnie spędzony w gronie najbliższych, z rodziną, z przyjaciółmi, ale też bardzo bym się cieszyła, jakbym zjadła jakieś dobre jedzenie.
Tegoroczny Dzień Dziecka na daleszycki rynek ściągnął prawdziwe tłumy i nie ma się co dziwić, bo organizatorzy stanęli na wysokości zadania i zapewnili w tym wyjątkowym dniu mnóstwo atrakcji dla wszystkich dzieci.